Termomodernizacja domu to spore wyzwanie. Oznacza nie tylko duże koszty, ale też znaczną ingerencję w budynek. Mimo wszystko to wysiłek, który zdecydowanie warto podjąć. Przede wszystkim dlatego, że to się po prostu opłaca.
Oszczędności są ogromne. Podam przykład. Budynki około dwustu metrów, budowane współcześnie, to koszt ogrzewania gazu, ogrzewania gazem oraz koszty przygotowania ciepłej wody. To były koszty w zeszłym roku w zakresie trzech, trzech i pół tysiąca. Koszt ogrzewania takiego samego nigdy nie ocieplanego budynku potrafią sięgnąć rocznie do dwudziestu tysięcy nawet przy takiej powierzchni.
Skala oszczędności to bardzo indywidualna kwestia i zależy od wielu czynników. Według badania przeprowadzonego przez Instytut Ochrony Środowiska termomodernizacja obniża rachunki za energię średnio o czterdzieści procent. To wszystko można obliczyć, przeprowadzając audyt energetyczny budynku.
Audyt jest dokumentem niezbędnym tak naprawdę do wykonywania wszelkiego rodzaju prac służących polepszeniu energochłonności naszych obiektów. Bo wtedy, wykonując taki audyt, my dokładnie wiemy, co należy zrobić, ale też wiemy, na co nas stać i kiedy nam się te, te po prostu zabiegi zwrócą.
Wyposażeni w taki dokument unikniemy błędów i niepotrzebnych wydatków. Podstawowym zadaniem w ramach termomodernizacji domu jest wymiana źródła ciepła na ekologiczne i ekonomiczne. Jednak to dopiero początek. Kluczowa jest izolacja cieplna budynku.
Musimy zwrócić uwagę na to, z jakiego materiału został zbudowany dom. On też jakieś parametry przenikalności cieplnej posiada. I odpowiednio do tego powinniśmy dobrać właśnie grubość styropianu czy też wełny, aby ten dom miał odpowiednią termoizolację.
W większości docieplamy też strychy lub dachy wełną lub pianą. Dobieramy parametry tak, żeby po prostu ten wymóg audycyjny spełnił te wymogi, żeby po prostu, no wiadomo, ciepło idzie do góry, więc z góry albo docieplamy strop, albo docieplamy dach.
Docieplenie ścian i dachu pozwoli znacznie ograniczyć utratę ciepła, jednak to jeszcze za mało.
Przez wentylację możemy mieć nawet czterdzieści procent wszystkich strat ciepła. Kolejne dwadzieścia procent przypada na, nam na ściany zewnętrzne, około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent na dach Podłoga na gruncie generuje straty około pięcioprocentowe i otwory drzwiowe i okienne, czyli storarka, to jest około piętnaście procent strat ciepła dla całego budynku.
Kompleksowa termomodernizacja powinna więc obejmować zastąpienie wentylacji grawitacyjnej mechaniczną.
No, oczywiście się to wiąże z dużym kosztem, ponieważ ingerujemy bardzo w strukturę budynku. Tutaj musimy mieć instalację, tak naprawdę w każdym pomieszczeniu potrzebujemy mieć jeden kanał wlotowy, drugi kanał wylotowy powietrza.
Zdecydowanie łatwiej wymienić okna i drzwi na takie z niskim współczynnikiem przenikania ciepła.
Przy nowej technologii, jaka teraz jest budownictwo, to spokojnie możemy uzyskać zero przecinek siedem, nawet zero przecinek sześćdziesiąt pięć, jeżeli stosujemy okna z wkładami termo, z ciepłym montażem, dom uzyskuje stuprocentową szczelność. Przy starych oknach, jeżeli powiedzmy były dwuszybowe, to miał współczynnik mniej więcej jeden przecinek trzy, teraz zero przecinek siedem, no to sami mamy odpowiedź, jaką mamy różnicę w stracie ciepła.
Oszczędności wynikające z termomodernizacji domu łatwo policzyć, znacznie trudniej oszacować korzyści zdrowotne i środowiskowe, które są po prostu bezcenne. Przede wszystkim odpowiednia termoizolacja sprawia, że zużywamy znacznie mniej energii, oszczędzamy więc zasoby środowiskowe. Ograniczamy też emisję dwutlenku węgla do atmosfery. Według raportu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej średnio o półtorej tony rocznie na jeden dom, co wpisuje się w założenia Europejskiego Zielonego Ładu, czyli działań Unii Europejskiej, których celem jest dążenie do neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. To szereg działań, których celem jest ograniczenie zużycia energii i produkowanie jej z odnawialnych źródeł. Nowe domy już muszą spełniać szereg warunków w tym zakresie. Ten kierunek oznacza jednak, że w perspektywie najbliższych lat podnoszenie efektywności energetycznej starszych budynków będzie wręcz obowiązkowe. Na szczęście za tymi wymogami idą też duże pieniądze na wsparcie zadań termomodernizacyjnych, ale o tym opowiemy już w kolejnym odcinku.